nagrywamy, oceniamy różnych youtuberów po wyglądzie. Pierwszego mamy Woj... Wojtka Wojana. Jak oceniacie Wojtka Wojana? Ja siedem na dziesięć. Kamilos ocenia pięć na dziesięć. Bardzo dobra odpowiedź. Teraz mamy pana Mbappego. Tutaj dobrze, pan tutaj ma dziesiątkę, dziesięć, dziesięć, a, a nie, ode mnie jest dziewiątka, a od tutaj pana Kamilosa dziesięć na dziesięć. Dobra. Jak pan, pan Kamilos wyjdą. Dobra, teraz Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ja, da, ja daję szósteczkę. Szóstka mi się podoba wygląd Ronaldo. Podoba mi się jego twarz, włosy. Teraz mamy Messiego. Ty jesteś normalny? Widzowie, Messi czy Ronaldo? Messi, ja daję milion na dziesięć. Ja daję pierdyliard na dziesięć. Mówię, daję pierdyliard na dziesięć. Aha. Teraz Paweł Palionias. Paweł. pięć na dziesięć. A ode mnie osiem na dziesięć. Chwila. My tutaj mamy problemy techniczne za ścianą. Mamy problemy techniczne za ścianą. Dobra, już jesteśmy, widzowie. No jak oceniasz Palion? A, pięć na dziesięć, dobra. A Gawron? A chwila, Kamilos, popatrz sobie na to zdjęcie.
Ja dzie- Ja Ja dziesięć, ja dziesięć tysięcy na dziesięć. Ja, ja sto tysięcy na dziesięć, Kamilos pięć na dziesięć. Jezus Maria, Kamilos. Jude Bellingham. zero na dziesięć. zero na dziesięć, wcale mi się nie podoba wygląd jego. Tobiasz. Tutaj Tobi. Dobra, osiem na pół. A tutaj mamy Ptysia z Wojanowic. Ja coś nie mogę. Piątecz. pięć na dziesięć. dziesięć na dziesięć. Dobra, więc tabela wygl- wyników wygląda tak. Wojan dwanaście na dziesięć. Wojan dwanaście punktów na dziesięć. Mbappé y, dziewiętnaście punktów na dziesięć. Ronaldo szesnaście na dziesięć. Messi tryli, Messi y, tryliard Messi tryliard na dziesięć. Pierdyliard na dziesięć. Palion trzynaście na dziesięć. Gawronek y, dziesięć tysięcy pięć na dziesięć. Bellingham y, dziesięć na dziesięć. Ja dałem zero. Tobiasz. A Tobiasza. Tobiasz ile? Tobiasz ile daje? Bo Tobiasza nie zapisałem. Tobiasz dwadzieścia na dziesięć. No bo jest na jutro. dwadzieścia. Tobiasz Gaming dwadzieścia na dziesięć, dziesięć. Ptyś z Wojanowic piętnaście na dziesięć. Wygrywa Messi, bo ma tryliard na dziesięć. Na dziesięć. Dobrze, kończymy to, widzowie, kończymy, kończymy, kończymy. Na weź się wyłącz.